Fuck. Dobra. Miał znany alkohol za tych co nie mogą. Wypiłem do dna, tracę świadomość, mógłbym tak robić co dnia. Lecz nie wypada, jeśli zabawa to zbrodnia Proszę mnie, roznany alkohol Za tych, co nie mogą, wypiłem do dna Tracę świadomość, mógłbym tak robić co dnia Lecz nie wypada, jeśli zabawa to zbrodnia Proszę mnie skazać Gli nad jeziorem, siódmy joint Mieliśmy osiemnaście lat Dobrze pamiętam tamtą noc I chciałem ją przeżyć jeszcze raz Drugi drink, Perol Dla niej daj prostego, dwa koła na rachunku Na szczęście nie trafiło na biednego Piero schodzącego na lewą i na prawą jak stereo Wczoraj kupiłem Bentleya, lecz dla mnie to grosze jak Ferrero. Obiecałem na mały palec, że nie zmieni hajs. Dlatego znowu na wterze zostaje do jutra. Całe życie na imprezie nie chcę dorastać. Rozlany alkohol! Za tych, co nie mogą Alkohol, za tych co nie mogą cierpimy do dna, tracę świadomość Mógłby tak robić co dnia Lecz nie wypada, jeśli zabawa to zbrodnia Proszę mi zgadzać! Hey! I'm fucked up!